Witam Was bardzo serdecznie. Wygospodarowałem sobie troszkę czasu do tego, żeby przyjść do lasu i przespacerować się w miejscu, gdzie ostatnio znalazłem dość sporo koźlarzy grabowych. I słuchajcie, miałem taką nadzieję, że dzisiaj będzie podobnie, że coś się pojawi, że coś się uda znaleźć. I muszę Wam powiedzieć, że jest dobrze, że coś jest, że opłacało się tutaj przyjść. Bo może pierwszy z nich nie jest zbyt piękny, nie jest zbyt imponujący, jeżeli chodzi o wygląd, no bo wygląda jak wygląda, ale zobaczcie, tam jest młodziutki kolejny. Tutaj jest kolejny. Patrzę w lewo, jest kolejny. Także było warto tutaj przyjść, było warto się przespacerować, no bo jeżeli jest tylko po co się schylać, to już jest naprawdę sukces, szczególnie że w lesie cały czas jest sucho. Także bierzemy pierwszego i odwracamy się po trzy kolejne. A te trzy kolejne są młodziutkie. Już Wam mogę zaktualizować cztery, bo zobaczcie, jest tutaj kolejny, a tam dalej widzę piątego, więc jest dobrze. Tutaj jest jeszcze jeden, ale taki malutki. Ja je wezmę, bo sobie pięknie rosną, a to miejsce oczywiście będę patrolował w kolejnych dniach, dlatego subskrybujcie mój kanał, żeby tych filmów nie przegapić. Będę odwiedzał również miejsca na borowiki szlachetne, borowiki usiatkowane, więc jak domniemam, filmów będzie bardzo dużo. A jeżeli będziecie subskrybować mój kanał, co jest zupełnie darmowe, żadnego z tych filmów, a co za tym idzie, żadnego pięknego borowika czy koźlarza nie przegapicie. Oczywiście kurki też cały czas są, na nie również będę chodził, więc będzie tych grzybów bardzo dużo. Słuchajcie, podchodzę do tego, a tutaj zobaczcie. Następny. Następny tutaj z liścia się wyłonił, także jest dobrze <laughs> i będę to miejsce odwiedzał. No bo to miejsce zawsze bardzo mi imponuje tym, że jeżeli tylko koźlarze się pojawiają, to tutaj rok temu w obrębie, żeby nie skłamać, może 10 metrów, 15 wokół, było ponad 50 sztuk. I ten film jest dostępny na moim kanale, możecie go znaleźć. On był udostępniony mniej więcej rok temu, plus minus 2 tygodnie naprawdę. Więc możecie <laughs> zobaczyć, jaki potencjał drzemie w tym miejscu, bo potencjał jest niesamowicie wyjątkowy, jeżeli chodzi o to miejsce. I koźlarze. Zobaczcie, jakie są piękne.
Cudowne. Tutaj naprawdę się muszę rozglądać, bo tutaj co chwilę może się coś wydarzyć. Ja je sobie tutaj będę składał na kubkę, tak jak robię to często w tym miejscu. Pamiętam, gdzie je zostawiłem i następnie zbieram po kolei te, które gdzieś jestem w stanie dostrzec. Zobaczcie. Jest jeszcze jeden. Wszystko jest młodziutkie, więc to się wszystko tutaj tak naprawdę zaczyna. Jest już, widzę, następne, ale poczekajcie, zrobię króciutką przerwę w nagrywaniu. Jestem ponownie, zrobiłem taką przerwę, bo coś mi się tutaj w telefonie przestawiło i miałem jakieś dziwne nagrywanie, to znaczy taki szeroki kadr i pewnie coś tam się przycięło, więc chwilę z mojego komentarza nie było dobrze słychać. Niemniej już ten błąd naprawiłem, żeby ta jakość była lepsza, żeby to było lepsze zbliżenie na te grzyby. I zobaczcie, i kontynuuję. I są kolejne, które za chwileczkę dam na kubkę, ale pokażę Wam, bo ja na początku zauważyłem tylko tego. Tylko tego. I podszedłem tutaj, żeby go sobie zebrać. Spojrzałem w prawo. I czemu mnie to nie dziwi, <laughs> że jest kolejny? Potencjał tego miejsca jest po prostu wybitny, niezwykły i warto z niego czerpać, bo tutaj naprawdę grzybów jest mnóstwo. I zobaczcie, teraz Wam pokażę w obrębie, no nie wiem, zrobiłem 4 kroki może, nie więcej. Zobaczcie, ile jest kozaczków. Tak to wygląda. Coś wspaniałego. Subskrybujcie kanał, a nie przegapicie kolejnych filmów, żadnych grzybów, będziecie na bieżąco. Powiem Wam tak, zrobiłem kilka kolejnych kroków i zobaczcie, ile się kozaczków skrywa w liściach. Ja je minimalnie odgarnąłem i spójrzcie, co się dzieje. Ja nie wiem, czy ja pamiętam wszystkie lokalizacje, a zrobiłem kilka kroków dosłownie, bo jeszcze byłem tutaj na momencik, zobaczcie. Tu jest następny, a jeszcze widziałem chyba metr dalej dosłownie kolejnego. Tak jest, wypatrzyłem go mimo, że wystaje tak. Zobaczcie. Potencjał miejsca niesamowity. Trzeba dokładnie wpatrywać się między liście, bo tutaj jest cały klucz do sukcesu, bo o ile te nieco większe widać, no to te mniejsze naprawdę jest bardzo trudno w tych liściach dostrzec, ale jak widzicie, wszystko jest do zrobienia.
Zobaczcie, mamy tutaj kolejnych uciekinierów, którzy chcą bawić się w chowanego. Dwa kolejne piękne kozaki. Tutaj jest jeden, taki dość większy, a tutaj wystaje drugi. Powiem wam, że jest tyle kleszczy, że chyba ze 30 już z nóg zdjąłem przed chwilą. Tu gdzieś się zatrzymują, w sensie jest ich bardzo dużo. Tutaj gdzieś musiały się pojawić. Ale zobaczcie. Kolejne dwa piękne koźlarze. Właśnie z liści, młodziutkie. No co powoduje, że człowiek no wie, że w najbliższych dniach będzie ich coraz więcej. No bo jeżeli rosną małe, to wiele z nich jeszcze nie widać. Kolejne zaczną się rozwijać, więc w kolejnych dniach naprawdę warto obserwować właśnie to miejsce, bo może dać mnóstwo radości. No i tak naprawdę można sobie spacerować cały czas. I zobaczcie, wśród zieleni wystają kolejne koźlarze. Trzeba się troszkę przyjrzeć, ale nie jest to takie trudne jak w miejscach, gdzie jest mnóstwo suchych liści, bo tam poziom jest naprawdę bardzo trudny. Wybaczcie, że teraz troszeczkę ruszałem kamerą, ale patrzę po prostu po nogach, czy nie ma kolejnych kleszczy, bo trzeba bardzo uważać, jak najszybciej je z siebie zrzucać, bo później one szybko biegną do góry pod ubrania i wtedy już może być za późno, bo w domu czasami już zdarza się, że one są po prostu w ciało wbite. Więc naprawdę bardzo uważajcie, bo no mnóstwo tego jest. Na szczęście mnóstwo zaczyna się pokazywać również różnych grzybów. Bo są dwa obok siebie, a trzeci jest dokładnie tutaj. Więc <laughs> jeden przy drugim tak naprawdę sobie rosną. Zobaczcie, jak to się prezentuje. Tutaj jest jeden bardzo ładny. Tutaj jest drugi, który niczemu temu pierwszemu nie ustępuje. I one rosną obok siebie, żeby złapać je w jednym kadrze, to tak to wygląda. Także co, no zabieramy. Za chwileczkę sprawdzę, jak to z nimi jest w środku, bo na zewnątrz imponują. Zobaczymy, jak to będzie w środku. Mam nadzieję, że też mi zaimponują tym, że nie będą robaczywe, choć szanse na to są minimalne. Natomiast subskrybujcie mój kanał. Subskrypcja nic nie kosztuje, nie przegapcie kolejnych filmów, bo grzybów coraz więcej się zaczyna pokazywać. No i ja w związku z tym przemieszczam się dalej. Jest nawet czwarty, który jest tutaj. Zobaczcie. Tutaj tego nie nagram wam tak ładnie, ponieważ było to niemożliwe. Ale tego Jak najbardziej. Proszę bardzo. Już wam go pokazuję. Tak wygląda. Poezja. Coś pięknego. Tak wygląda z drugiej strony. No widoki cudowne. A ja widzę tam następnego, słuchajcie. Tam stoi sobie. Także bierzemy tego. No i co? Z czterema. Postaram się jakoś objąć. Z czterema. Idziemy dalej. Ja się tutaj jeszcze obejrzę raz, bo często z jednej strony nie widać, z drugiej już widać, co się dzieje. No nic nie widzę, więc nie przerywam nagrywania i idziemy dalej. No bo po co przerywać, jak wystarczy zrobić 5-6 kroków, w zasadzie kroczków. Jesteśmy na miejscu, bo już jesteśmy. Zobaczcie, te sobie kładę. Tutaj się już jakiś przewrócił, szkoda. Zjedzony, ale oczywiście żuki niech sobie pojedzą. Życzę im smacznego. A mi się dostaje taki, więc też bardzo pozytywnie. Szczególnie, że po sąsiedzku były cztery inne. Czego chcieć więcej. Zobaczcie, jaki piękny. Nawet nie muszę przerywać nagrywania i to jest bardzo wyjątkowe, bo to pokazuje potencjał miejsca i to, że one rosną jeden przy drugim. Subskrybujcie, to nic nie kosztuje. Wkrótce mnóstwo kolejnych filmów i takich pięknych, wyjątkowych widoków. Kapelusz. Zobaczcie. Czasami takie ujęcia. Tutaj na dole mech. No coś cudownego. Coś wspaniałego. Tak się prezentuje w dłoni. Piękny, no ale zobaczymy, czy uda się go odratować. To za chwileczkę. No ale piękna sztuka, zresztą miejsce bardzo wyjątkowe w tym mchu. Bardzo dużo ich rośnie, jak widzieliście, jeden przy drugim, więc miejsce iście wyjątkowe. No i słuchajcie, czas na krótkie podsumowanie dzisiejszego spaceru, bardzo przyjemnego, bo w końcu zaczęły pojawiać się koźlarze, których jeszcze 2-3 tygodnie temu nie było w ogóle. Dopiero w ostatnim tygodniu zaczęły się pojawiać i las kontynuuje, a w zasadzie to miejsce kontynuuje świetną passę, czyli to, że tych koźlarzy pojawia się coraz więcej, co bardzo cieszy. Oczywiście to miejsce będę cały czas patrolował, będę patrolował miejsca na kurki, borowiki szlachetne, borowiki usiatkowane, więc takie filmy również oczywiście na kanale. W związku z tym zachęcam do subskrybowania, to zupełnie nic nie kosztuje, wystarczy wcisnąć ten duży guzik, to zajmuje dosłownie sekundę.
A wtedy automatycznie, kiedy dodam film, od razu przychodzi Wam powiadomienie, jesteście na bieżąco, wiecie, ile jest grzybów i nie przegapicie żadnego pięknego borowika, koźlarza, kurek czy innych grzybów, które wkrótce również powinny się w lesie pojawić. Zachęcam również do oglądania filmów z dzikimi zwierzętami w rolach głównych. Filmy te przedstawiają ich codzienne życie w lesie, wyjątkowe sceny z tego życia, gdzie ja wszystko dokładnie tłumaczę, więc poza zwierzętami jest mnóstwo filmów z grzybów, jest sprzątanie lasu, więc każdy znajdzie coś dla siebie. Ja wracam do domu z podniesioną głową, bo piękne koźlarze mam ze sobą, będzie bardzo smacznie. No i wkrótce kolejne filmy, dlatego jeszcze raz zachęcam do subskrybowania. A na dzisiaj to tyle. Bardzo Wam za dzisiaj dziękuję i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmach. Pozdrawiam.